Dzień dobry, dzień dobry kochani. Dzień dobry. Jak się macie w ten niedzielny poranek, popołudnie, zależy o której jak tu wstaje. My z Noa grzecznie o szóstej rano, także dla nas zdecydowanie popołudnie. Witam nas bardzo serdecznie z mojego azylu w górach. I bardzo króciutki live, bo pora obiadowa i ja też się zaraz zabieram za obiad. O tym, jak możesz wytrenować Twoją podświadomość, tak jak trenujesz chat G P T i dlaczego Twoja prawdziwa natura i Twoja autentyczność to wcale nie jest to, co przychodzi Ci naturalnie. Daj znać, czy oglądasz to na żywo, czy oglądasz w powtórce, czy jesteś tu pierwszy raz, czy dłużej. Zatem, pierwsza ważna rzecz to my musimy zrozumieć, że nasza podświadomość, naprawdę nie idźmy nawet do potencjału, do boskiego D N A, skupmy się na razie na tym najważniejszym narzędziu, które i tak rządzi naszym życiem. Nasza podświadomość działa jak chat G P T. I teraz, kto jeszcze z czatem G P T nie miał do czynienia, to tak naprawdę ten czat uczy się ciebie. Czyli on przygląda się, jakie, jakie ty pytania zadajesz, na co zwracasz uwagę, co jest dla ciebie ważne i szuka odpowiedzi na bazie różnych danych, ale dopasowanych do ciebie. Czyli im dłużej używasz czata G P T i używasz tak zwanych promptów, które tak naprawdę są pytaniami, jak najlepiej zapytać, żeby dostać taki czy inny rezultat, i, i, i po prostu ten czat ci te odpowiedzi wyszukuje. Czyli dwie osoby mogą zapytać o podobne rzeczy, ale w trochę inny sposób i uzyskają, i też czat będzie już je trochę znał, uzyskają dwie różne na przykład rekomendacje. I teraz, jak zatem działa Twoja podświadomość na bazie tego czata G P T? To działa tak, że w zależności od to, jakie pytania świadomie i nieświadomie zadajesz, takich dowodów najszybciej szuka Ci Twoja podświadomość. I teraz dowody na istnienie czegoś nie są prawdą i nie są Twoją autentycznością. My musimy zrozumieć, że to, co już widzimy, to są czterdzieści, czterdzieści elementów z dwudziestu milionów. Czyli jeżeli ja znajdę czterdzieści dowodów na to, że ze mną jest coś nie tak, spośród dwudziestu milionów różnych opcji, to nie znaczy, że to jest prawda. To tylko znaczy, że dostałam taką odpowiedź i moja podświadomość zalogowała się do takich doświadczeń mojego życia, które odpowiadają na ten prompt. Udowodnij mi, że ja sobie nie poradzę, że ja się nie nadaję.
I teraz, ja dzisiaj zapytałam chat G P T, jakie są trzy główne powody, dla, dla których kobiety w Polsce, które chcą kochać siebie, które chcą czuć się, chcą być zakochane w swoim życiu, chcą być szczęśliwe, nie robią jakiegokolwiek kroku, żeby tą sytuację zmienić. No bo jeżeli chcą, to, to, to automatycznie wiemy, że się tak nie czują i takiego życia nie mają. I chat G P T powiedział, że statystycznie rzecz biorąc to są trzy powody. Pierwszy to jest poczucie winy, czyli poczucie winy, które mówi o tym, że najpierw muszą być przede mną inni. Najpierw muszą być dzieci, najpierw musi być mój partner, najpierw musi być praca, najpierw musi być nie wiadomo co, a dopiero ja na końcu. I teraz my musimy zdać sobie sprawę, że oczywiście, jeżeli takim promptem operujemy w życiu, to mówimy naszej podświadomości, pokaż mi czterdzieści sytuacji i, i też sytuacje będziesz widzieć, a, a nie wszystkie możliwe spektrum, żeby mi to udowodnić, że ja muszę być na końcu. I to są klasyczne przypadki, kiedy zawsze jest coś. Zawsze jest coś, jak ty coś planujesz. Ktoś się rozchoruje, ktoś do ciebie dzwoni, no je, jego, jego wyjazd jest ważniejszy, jego praca jest ważniejsza. Dzieci zawsze chore i płaczą, jak chcesz coś zrobić dla siebie. E, bliscy akurat bardzo cię potrzebują. Czyli takie, no naprawdę, Ewa, ja za każdym razem nie daję rady. Ale to jest dlatego, że my już sobie dosłownie tak to życie układamy pod to, pod ten dowód. I teraz, żeby się chronić, bo podświadomość też nas chroni, przed tym takim niewygodnym poczuciem, no, że jednak to do końca nam nie służy, to wmawiamy sobie, że to jest naprawdę dowód największej miłości. A nie jest. I odwróć tą sytuację w bardzo prosty sposób. Czy kiedykolwiek zdarzyło Ci się, że któryś z Twoich rodziców wypomniał Ci, co dla Ciebie robił? Ja Wam całe życie poświęciłam. Ja wszystko pod Wasze dyktando robiłam. Wszystko tylko dla Was, moje dzieci. I co ja teraz z tego życia mam? A może partner rzucił Ci listę, a ja dla Ciebie tyle zrobiłem. Ja wybudowałem dom, ja pracuję ciężko.
A ty masz takie, okej, ale po pierwsze, czy ja cię o to prosiłam? A po drugie, to szczerze powiedziawszy, ciężko mi jest teraz udźwignąć twoje poczucie nieszczęścia, czyli dosłownie być odpowiedzialną za ten wybór, który ty podjąłeś, ty podjęłaś, droga mamo, drogi tato. I ja mam to teraz dźwigać na sobie? Hmm. I czy to sprawia, że ty czujesz się szczęśliwa? Czy sprawia, że to kreuje taki pewien dług energetyczny i wzbudza w tobie poczucie winy? No więc, czy nie sądzisz, że jeżeli operujesz na tym poczuciu winy, to tak naprawdę boisz się, czyli chodzi o twoje lęki, stanąć do siebie i udowadniasz sobie, że to robisz dla twoich bliskich, ale tego nie robisz dla twoich bliskich, bo oni tego nie chcą. Tylko że na razie oni ci to pokazują, bo taki program leci z tyłu. Czyli twój chat G P T podświadomości wystawił ci taką opinię. Druga rzecz, czyli wiemy już, że nie o poczucie winy chodzi. Druga to jest lęk przed zmianą. I tak naprawdę lęk przed zmianą to jest lękiem przed porażką. Bo czemu się boimy zmiany? Bo boimy się, że będzie gorzej. Że stracimy to, co mamy. Tylko że jeżeli coś nas woła i będziemy ze sobą tak naprawdę uczciwi, to woła nas dlatego, że na jakimś poziomie, nie chcę powiedzieć, że to, w czym jesteśmy, nie jest fajne. Też takie są sytuacje, oczywiście. Ale czasami to jest kwestia tego, wiecie, moja praca dalej była fajna. Tylko po prostu dla mnie tam już nie było fanu. Dla mnie tam już nie było energii. Ja po prostu nic nie czułam. A wręcz czułam zmęczenie, wypalenie, brak spełnienia. Czyli to nie było dla mnie fajne. A nie ta praca nie była fajna. Zatem oczywiście, że się bałam i każdy z nas się boi, umówmy się, ale teraz co najgorszego może się stać? No najgorszego może się stać, że wyjdziesz po to coś nowego, na tą nową randkę, po tą nową pracę i się nie uda. Ale czy to jest porażka? Czy to jest doświadczenie, na bazie którego jeszcze nie znalazłaś tego, czego szukasz? Ale na pewno tego nie znajdziesz już w miejscu, w którym wiesz, że nie jest twoje. To gdzie tu jest tak naprawdę porażka? I często tutaj mówimy, no tak, ale brakuje mi odwagi. Tylko kochani, odwaga to jest, że ja coś robię, pomimo że się boję. Jeżeli ja czekam na odwagę i wtedy to zrobię, to będę czekać całe moje życie, bo tak to nie działa. Definicją odwagi jest to, że ja się bałam, ale zrobiłam i dlatego poczułam odwagę.
Czyli z poziomu kabały, jakbyśmy chcieli naprawdę wejść w tą dynamikę energetyczną, to jest to, że robię ten krok pomimo lęku, zaczyna wytwarzać we mnie naczynie, do którego mogę przyjąć energię. Czyli czuję odwagę. Ale póki czekam na energię, żeby przyszła, to energia czeka na mnie, aż zrobię krok, bo nie może przyjść, bo nie mam naczynia. A naczynie to proces. Proces, że coś robię, pomimo że się boję. Hmm. Okej. Czyli mamy poczucie winy, mamy lęk przed nieznanym. Kurczę. I teraz zastanawiam się, co było trzecie. Co ten chat G P T mi jeszcze powiedział? Czekajcie. Lęk przed nieznanym. A. Poczucie niewystarczalności. Czyli brak pewności siebie. No i takie poczucie, że ze mną coś jest nie tak. Ja nie dam rady. To nie dla mnie. Ja sobie nie poradzę. Tylko znowu, pewność siebie. Popatrzcie, ja akurat ostatnio wróciłam do jazdy samochodem po dwudziestu latach nieprowadzenia. I jak myślicie, czy jak ja wsiadałam za kółko, dwadzieścia lat nie jeździłam autem, ale w ogóle praktycznie nie jeździłam. Zrobiłam prawo jazdy i nie jeździłam. Więc umówmy się, że w ogóle nie byłam żadnym kierowcą. To, to chyba raczej by było trochę dziwne, gdybym się czuła pewnie siebie, tak? To raczej ktoś by powiedział, Ewa, trochę więcej pokory, Ewa, zwolnij, e, opanuj to, przyzwyczaj się do bodźców, przyzwyczaj się do ruchu, niech one staną się nawykiem, a przecież zanim coś się stanie nawykiem, to musisz to ileś razy powtórzyć. Ale my zakładamy, że wchodząc w coś, co ma nas powiększyć, mamy czuć się pewnie? A czy czasem nie jest tak, że pewność siebie jest skutkiem tego, że znowu nie do końca wiedziałam, weszłam w coś nowego i zaczęłam się tego uczyć i dzięki temu poczułam pewność siebie? Oczywiście u podłoża tego jest ta sama zasada, że najpierw musisz zrobić naczynie, żeby ta energia mogła wejść, a ta energia zawsze na ciebie już była i czekała. I znowu, jeżeli pytasz twojego czata G P T podświadomości, żeby znalazł ci dowody na to, że brakuje ci jakichś tam wewnętrznych kompetencji, i często nawet to nie są kompetencje, tylko takie po prostu stwierdzenie, że ja sobie nie poradzę, to nie dla mnie, no to, to, to co? No to każdy z nas w dwudziestu milionach informacji znajdzie czterdzieści historii, gdzie za przeproszeniem coś zjebał. Przepraszam, no ale nie mogę inaczej powiedzieć. No tak czy nie?
No ale to nie znaczy, że to nie jest dla mnie. To nie znaczy, że sobie nie poradzę. I to nie znaczy, że nie mam pewności siebie. To znaczy, że, że nie wychodzę po tą pewność. My cały czas zapominamy, że nasza natura, prawdziwa natura, nasza prawdziwa autentyczność to nie jest to, co nam przychodzi łatwo i z automatu. Ja dzisiaj w Klubie Życia się nagrywałam i tłumaczyłam to, zobaczcie, jakie, so, jakie są najbardziej znienawidzone ćwiczenia, jak się idzie na trening, to są te, które są najbardziej efektywne. Nikt nie będzie sapał i takie, o Jezu, jakiś tam, wiecie, żeby pomachać ciężarkiem z bicepsem. Ale jak to jest jakieś tam ćwiczenie, nie wiem, pompka i coś tam, i burpees, czyli te podskoki, trzeba w dół i plank, nikt tego nie lubi. Ale wszyscy rozumieją, że to są najbardziej skuteczne ćwiczenia. I teraz większość z nas, nie mówię, że wszyscy, ale jednak większość, idąc na trening, rozumie, że przychodzi tutaj spalić tłuszcz, że przychodzi tutaj wyrzeźbić dupę, że przychodzi tutaj spuścić emocje, spuścić z pary, która się zebrała. Więc możemy sobie postękać, ale tak naprawdę czujemy się najlepiej po tych znienawidzonych ćwiczeniach, które wykańczają, a za chwilę człowiek opada na matę i w ogóle no, no bliss, najlepsza sytuacja. Ale dziwnym trafem w życiu zakładamy, że to powinno przyjść naturalnie. Że to właśnie to, co przychodzi naturalnie, to jest takie, to jest dla mnie najlepsze, to jest moja natura, albo ja tak mam, ja taka jestem. Nie. Takie czterdzieści ustaliłaś sobie w pytaniach do twojej podświadomości. Podświadomość serwuje ci tylko dowody, ale te dowody nie są ani dowodem na nic, ani prawdą. I prawdziwa natura, słuchajcie, rozwój, świadomość, pomijając, że to jest dzienna praca, to to jest wychodzenie ze strefy komfortu, a nie bycie w komforcie. I to nie znaczy, że zawsze ma być trudno, to nie jest o tym. Ale to jest o tym, że jeżeli chcę mieć zajebisty trening i mówię, dobra, jadę na bootcamp siedmiodniowy, to będę przecież czego tam oczekuję? No jakbyś pojechała na taki bootcamp, że na przykład obiecują ci, że w siedem dni po prostu nowy tyłek, sześciopak i coś tam. To, to chyba byłabyś zawiedziona, gdyby ten bootcamp polegał na tym, żebyście chodzili na spacer kilometr i wracali i cały dzień już wolny. A co to w ogóle jest? A teraz my chcemy naprawdę odkryć naszą naturę, odkryć naszą autentyczność i zakładamy, że to jest coś, co przychodzi mi łatwo? Nie, to nie jest coś, co przychodzi mi łatwo, bo ja muszę przeprogramować mojego czata G P T podświadomości.
Przestać sobie udowadniać, że nie jestem pewna siebie, a zacząć tą pewność robić, bo pewność się robi. Przestać narzekać, że gdybym była bardziej odważna, gdyby to, sram to i owam to. Nie. Odwaga już jest też skutkiem tego. Przestać mówić właśnie, że jeżeli ja mam pustą szklankę, bo innym napełniam, bo oni muszą najpierw i oni zawsze, oni mnie, oni no ciągle coś, Ewa. Nie ciągle coś, bo to sobie udowadniasz. Póki nie zrobisz tego, na czym ci zależy, pomimo, że to ciągle coś się wywaliło i pomimo nie powiesz, wiecie co, nie wiem, ale dacie sobie radę, wierzę w was, ufam wam i nie pojedziesz na przykład na ten warsztat, to to się nie wydarzy. Bo to jest to, co sobie wyświetlasz. Tylko że z pustej szklanki Salomon też nie nalał. I, i to musimy zrozumieć. Z pustej szklanki nie tylko ty robisz to gdzieś z frustracji poczucia winy, ale to poczucie winy idzie do twoich bliskich. Tak jak powiedziałam na początku tego live'a, kiedy nasz rodzic nam wypomina lub partner, co on to dla nas nie zrobił, jak on teraz jest nieszczęśliwy, to masz od razu takie, sorry, ale ja cię o to nie prosiłam. Ja wolę, żebyś był szczęśliwy i robił dla mnie mniej. Bo wtedy ja jestem szczęśliwa. Co ja z tego mam, jak jesteś nieszczęśliwy i niby tyle zrobiłeś? Kto cię o to prosił? Ale twoja rodzina na pewno, na pewno inaczej. Na pewno będzie bardzo szczęśliwa, jak ty jesteś nieszczęśliwa. Mhm. No pewnie. I dwa elementy, którymi zawsze operuje Satan i zawsze operuje twoja podświadomość, żeby znaleźć dowody na to, że nie możesz lub znaleźć dowody na to, że możesz. Zależy, o co zapytasz tego czata G P T, to czas i pieniądz. Jak chcesz sobie udowodnić, że nie możesz, zawsze będzie, jeżeli teraz twoja odpowiedź, obojętnie czego teraz pragniesz, a skoro tego słuchasz, pomyśl sobie, może to jest jakiś wyjazd, może to jest jakiś trening, może to jest jakiś kurs, może to jest jakiś nie wiem co. I teraz tak, ale i tu coś pada związanego z czasem i z pieniędzmi, to znaczy, że udowadniasz sobie, że nie. I dlatego tak wiele osób, które wchodzi, szczególnie deklarując się w moje przestrzenie, czyli na przykład do klubu życia albo do członkostwa All In, gdzie to są deklaracje, bardzo często nagle mówi, to jest niemożliwe, ale jakoś się udało. Tak się bałam, że nie dam rady, ale zawsze mam na ratę. Nawet się nie boję, nie czuję braku, nie czuję, czuję więcej spełnienia, zaczynam patrzeć na siebie inaczej. No jak to się stało? No tak, że właśnie poprzez to deklarację wysłałaś nowe zapytanie do twojego czata G P T, które ci powiedziało, pokaż mi, jak mam mieć czas, pokaż mi, jak mam mieć pieniądze, na to, na co, na co mi zależy.
No jeżeli pytasz, pokaż mi, jak nie mieć czasu, jak nie mieć pieniędzy, to to jest dokładnie to, to co zobaczysz. I dlatego powiem Wam jedną rzecz, bo naprawdę obserwuję to z dużym dystansem i ciekawością, że na zbliżający się masterclass Oksytocyna, który jest naprawdę o tym, jak napełnić siebie, jak w ogóle to poczuć, nie zrozumieć. My wszyscy to rozumiemy. I pewnie nawet teraz, słuchając tego live'a, zrozumiałaś, ale to, że zrozumiałaś, dalej nie zmienia Twojego czata G P T. Bo czat G P T nie polega na zrozumieniu, polega na tym, co sobie udowadniasz. Czyli musisz zacząć iść naprzeciw tej naturze, którą sobie wiecznie udowadniasz. Pod prąd. Nigdy tyle jeszcze kobiet nie pytało o linka i się nie zapisywało. To jest fenomen. Dlaczego? Bo pytamy, no bo jest gdzieś to poczucie, że w sumie kurde, chcę, ale chcę to nie wystarczy. Czyli żebyś sobie zaczęła udowadniać, że możesz, że znajdziesz czas, że znajdziesz trzysta pięćdziesiąt złotych lub sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, jeśli jesteś w klubie życia, zaczyna się od tego, że podejmujesz tą decyzję, czyli kupujesz to. I nagle okazuje się, że wiesz jak. Póki czekasz, żeby to się okazało jak, to chcesz sobie udowodnić, że to się nie może okazać. Bo takie zapytanie wysłałaś do czata G P T podświadomości. I nikt tej szklanki za ciebie nie wypełni, bo nikt nie może podjąć tej decyzji. Podejmujesz ją tylko ty. Tylko pytanie, jaka ty? Ta, która idzie do swojej prawdziwej autentyczności, czy ta, która udowadnia sobie, że nie może i wybiera poczucie winy, lęk przed porażką i uzasadnienie, że jestem niewystarczająca. No z tego szklanki nie napełnisz. Ale jeśli zdecydujesz, że nie wiesz jak, bo ty nie masz wiedzieć, że chciałabyś sprawdzić jednak, że jesteś wystarczająca, że poczujesz tą odwagę i że może się udać, to skomentuj oksytocyna. Dostaniesz link automatycznie. Widzimy się w środę. Nagranie jest Twoje na zawsze. Hipnoza jest Twoja na zawsze. Kod kabalistyczny na aktywację miłości własnej jest na zawsze. No to zdrówko, kochani, i pełnych szklanek, i pięknej niedzieli. Trzymajcie się. Pa, pa.